Program ukazuje policyjne pościgi. Wszyscy podejrzani są uznani za niewinnych, dopóki ich wina nie zostanie udowodniona w sądzie. Program dla dojrzałych widzów. Zbieg. Osoba uciekająca przed siłami egzekwowania prawa. Nie zważa na nikogo na drodze. Nie ruszaj się. Zatrzymaj wóz. Zatrzymaj łódź. Na ziemię. Zatrzymaj się. Zaczynamy w Dallas w Teksasie, gdzie policję wezwano na miejsce strzelaniny. Właśnie tam. czterdziestopięcioletni Juan Vicente Zavala Lopez z dawnym zarzutem posiadania broni i wyrokiem za posiadanie narkotyków właśnie zastrzelił swojego sześćdziesięcioletniego współlokatora, gdy ten siedział przed sklepem monopolowym w tym białym pick-upie. Srebrny pick-up strzelca jest zaparkowany z tyłu. Mężczyzna, który znajdował się w ciężarówce ofiary, kryje się, gdy zbliża się policja. Wyjdź z wozu. Nagle Zavala Lopez strzela do policjantów, którzy odpowiadają ogniem. Przestań strzelać. Zavala Lopez rusza. Policjanci próbują go dogonić. Jedziemy. Skręcił w lewo na Elzifej. Jedzie w stronę drugiej alei. Skręcił w lewo w drugą aleję. Policja zaczyna zbliżać się do uciekiniera. Widzę go. Jest tam. Niespodziewanie zbieg zaczyna pędzić prosto na policjantów. Wraca. Policjanci szybko wyskakują z pojazdu i przygotowują się na starcie. Zavala Lopez otwiera ogień do policjantów, trzymając obie ręce na broni. Jeden z pocisków sięga policjanta. Oberwałem.
Policjant został trafiony w klatkę piersiową. Jego życie uratowała kamizelka kuloodporna. Został zabrany do szpitala i wypuszczony tego samego dnia. Tymczasem Zavala Lopezowi udaje się uciec. Tej samej nocy policja z Dallas namierza go na wiejskiej posesji w Stodole, pięćdziesiąt kilometrów od miejsca pierwszej zbrodni. Jest podejrzany. Rusza się. Oddział SWAT znajduje podejrzanego, który krwawi i prawdopodobnie wciąż jest uzbrojony.
Hey, he's dripping. I think I see it dripping off his face.
Krew leci mu z rany na twarzy. Ma broń?
His hand is right under him.
Nie widać drugiej ręki, pewnie trzyma pistolet.
I think his gun's still in there. Hit, hit his hip girdle.
Trafiliśmy go w pas biodrowy.
I'm, I'm ready.
Po trafieniu Zavali Lopeza gumową amunicją policjanci wkraczają do akcji. Pokaż ręce. Wyciągnij ręce.
I still don't.
Nadal nie widzę drugiej ręki. Broń.
Gun, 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 gun.
Mają w ręce.
It's in his hand. I got it trapped.
Odbierz mu ją. Zavala Lopez został aresztowany i oskarżony o morderstwo, napaść z użyciem przemocy na urzędnika państwowego i nielegalny pobyt w U S A. Nie przyznał się do winy i przebywa w areszcie za kaucją w wysokości dwóch milionów dolarów. Grozi mu dożywocie. Jesteśmy w Mauston w Wisconsin, gdzie policja ściga mężczyznę z aktywnymi nakazami aresztowania. Wcześniej tego samego dnia biuro szeryfa otrzymało telefon od zdenerwowanej pracowniczki hotelu.
Juneau County Sheriff's Office.
Biuro szeryfa.
Hi, yes, this is Liz from the in Mauston here.
Tutaj Liz z hotelu w Mauston.
I have a guest that I have been trying to get out since noon, and the gentleman just won't get out.
Mam gościa, którego próbuję wyrzucić, a który nie chce wyjść.
I just need somebody to help me get him out of the room.
Potrzebuję kogoś, kto mi pomoże. Lokatorem pokoju jest trzydziestodziewięcioletni Richard Irwin. Zastępca szeryfa przybywa do hotelu, gdzie znajduje Irwina w jego samochodzie.
They just want you out of here.
Chcą, żeby się pan wyniósł, bo pańska karta kredytowa nie działa.
Apparently your credit card declined.
Szanuję to.
Are you the registered owner of the vehicle?
To pana pojazd?
Are you the registered owner?
Jest pan właścicielem? Nie, należy do mojego kumpla, ale kupuję go od niego.
Good. Do you have uh, a driver's license or I D on you?
Ma pan prawo jazdy albo dowód osobisty? Chwileczkę.
I have a, uh,
Erwin ignoruje prośbę o okazanie dokumentu tożsamości.
Okay. So do you have your driver's license or I D?
Czyli ma pan prawo jazdy albo dowód?
Oh, for what?
A co?
Because I have to identify you.
Muszę pana zidentyfikować.
For why?
Dlaczego? Ze względu na wtargnięcie.
Because I'm here for a trespass complaint now at this point.
It's a trespass.
Wtargnięcie?
Yeah, because you were supposed to have been up yesterday.
Został pan w hotelu bez płacenia.
You stayed in the hotel without paying.
Did they, they gave me permission.
Pozwolili mi.
They said we're working out, and lady got upset.
Mieliśmy to załatwić, ale ta pani się zdenerwowała.
One moment, please.
Come on.
I haven't had
Tylko sobie zapalę. Nie paliłem od kilku godzin.
He's looking for his I D.
Szuka prawa jazdy. Na miejsce przybywa oficer policji z Moston. Zastępca szeryfa informuje go o okolicznościach sprawy. Chwilę później sytuacja staje się napięta.
No, if I close.
Mogę zamknąć?
No, I'd rather leave it open.
Raczej nie.
I'd rather I close it, sir.
Chciałbym zamknąć. Nie chcę, żeby mi pan odjechał.
I, I'd rather have you leave it open. I don't want you driving off on me.
Wow.
I, I don't know you.
Nie znam pana.
I'm freezing, and it don't matter.
Marznę. Nie ma powodu, żeby trzymać drzwi otwarte.
I'm cold, and I have no reason to help my door open. Please. You're being like that's that's a little
I don't. I, it's not forceful.
Nagram to. Ja też nagrywam.
That's fine. I'm recording right here. See this?
Nie wolno mi zamknąć drzwi?
Uh, the body camera.
So is it lawful order for me not to close my door, sir?
I, I would prefer you to.
To proste pytanie.
I'm asking you a simple question.
I don't understand why you're doing
Nie rozumiem.
I'm closing my door, sir.
Zamykam drzwi.
Because you're being very rude.
Jest pan niegrzeczny.
I'm probably gonna start recording.
Zaczynam nagrywać.
like blowing cigarette smoke in my face this whole time.
A dmuchanie mi dymem w twarz jest grzeczne? Drugi funkcjonariusz dowiedział się, że Erwinowi odebrano prawo jazdy i jest poszukiwany za jazdę po pijanemu i niepłacenie alimentów.
He's starting to get a little chirpy.
Świruje. Proszę wyłączyć silnik i wysiąść.
Whatever.
Odjeżdża. Jedzie na wschód osiemdziesiątą drugą. Mijamy Powers Avenue. Prędkość sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
On the phone with him now.
Do pościgu przyłącza się coraz więcej policjantów, zaś Erwin zawraca. Chwilę później zderza się z jednym ze ścigających go radiowozów. Wyjdź z wozu. Natychmiast. Wycofuje, uderzając w kolejny radiowóz. Zastępca szeryfa próbuje go aresztować.
Połóż się na ziemi. Ale Erwin znowu ucieka.
twenty-nine General. Passing
Jedzie prawym poboczem w kierunku zachodnim. Dziesięć minut później, gdy Erwin zjeżdża z autostrady, uderza w furgonetkę, przewracając ją na bok.
twenty-nine General.
Zjazd sześćdziesiąty dziewiąty w kierunku zachodnim.
ten fifty, ten fifty at the roundabout.
Wypadek na rondzie. Samochód Erwina jest poważnie uszkodzony. Funkcjonariusze mogą go otoczyć. Ręce za drzwi. W końcu Erwin wysiada z samochodu.
On the ground! On the ground now!
Z papierosem przyklejonym do wargi. Wypluj tego fajka. Kiedy policjanci skuwają Erwina, zastępca szeryfa sprawdza, co u kierowcy furgonetki.
You all right?
Wszystko w porządku?
You all right? Can you just hang, hang out in there for a minute?
Za chwilę przyjedzie karetka.
We got ambulance coming. Okay.
Chcę wyjść.
Okay. All right.
Jeśli jest pan w stanie.
Go out that way if you can. You got it?
Wszystko w porządku.
Take a seat. You're, you're good right now.
Kierowca furgonetki odmówił przyjęcia pomocy medycznej. Erwin został aresztowany i oskarżony między innymi o stwarzanie zagrożenia, rażące niedbalstwo, ucieczkę, unikanie policji, stawianie oporu oraz prowadzenie pojazdu bez prawa jazdy. Przyznał się do części zarzutów, a pozostałe zostały oddalone. Erwin został skazany na osiemnaście miesięcy więzienia i dwa lata przedłużonego nadzoru. Obiekt biegnie, biegnie do wody. Jest przy wodzie. Chyba do niej wchodzi. Mam ostrą amunicję. Wychodź. Uważaj na niego. Trafiamy teraz do hrabstwa Thurston w stanie Waszyngton. Szeryf Sanders ściga podejrzanego o jazdę pod wpływem alkoholu. Wcześniej podejrzany uciekł samochodem po incydencie w supermarkecie. Zbiegiem jest trzydziestoczteroletni Benjamin Greenwald, mający nakaz aresztowania za napaść, jazdę pod wpływem alkoholu i posiadanie akcesoriów narkotykowych.
Identyfikacja pozytywna.
This vehicle doesn't have any lights on either. He's got reasonable suspicion of D U I.
Jedzie bez świateł, może być pijany.
Northbound I five, speeds at ninety-five, light traffic, and he's gone around some cars here.
I pięć w kierunku północnym, prędkość sto pięćdziesiąt. Do szeryfa Sandersa dołączają kolejni funkcjonariusze. Doganiamy was.
Copy that. I'm gonna take over here.
Dam ci przejechać z prawej strony.
Take him on the right. He's going in the right lane.
Jedzie prawym pasem.
Right lane.
Jeden z samolotów patrolowych, znany jako Smoki, dołącza do pościgu. Smoki go namierzył.
Now turn off your red Just stay All county units.
Wyłączcie szklanki. Trzymajcie się blisko. Wszystkie jednostki wyłączyły sygnały świetlne. Tymczasem podejrzany zjeżdża z autostrady i zdaje się jeździć bez celu, zatrzymując się na parkingach i wykonując nawroty.
There's no cars in sight anywhere around here if you guys uh, thinking about any kind of way to end this.
Nie widać tu nigdzie żadnych aut. Możecie działać. Funkcjonariusze próbują wykonać manewr P I T. Manewr P I T nieudany.
Radio County one, he's swerving back and forth violently.
Jedzie zygzakiem. Jadę na zachód, sto trzydzieści na godzinę. Podejrzany nadal jedzie w niebezpieczny sposób.
And he's continuing westbound.
Radiowóz hrabstwa próbuje P I T.
Maneuver now. And unsuccessful.
Bez powodzenia.
Continuing.
Jadą dalej na zachód.
Unsuccessful pit, continuing westbound.
Nie mogłem zrobić P I T. Lawirował i przyspieszał.
Not get a pit. He swerved back and forth and accelerated off.
Teraz zbieg jedzie przez dzielnicę mieszkaniową.
And he is crashing. He's crashed out straight at Orchard
Rozbił się. Wpadł do rowu na skrzyżowaniu Orchard i dziewiętnastej.
foot running
Ucieka pieszo na zachód wzdłuż dziewiętnastej.
Running westbound along nineteenth Street.
Zbiegł zjazdem z dziewiętnastej.
the off-ramp from eastbound sixteen.
Jest w północno-zachodnim rogu w lesie.
So he's at the northwest corner of the intersection of nineteenth and Orchard in the woods.
Czy możemy dostać K dziewięć?
K nine en route from county or T P D.
Przybywają zastępcy szeryfa z jednostką K dziewięć.
County has a dog on scene.
Jest pies. Smoki na chwilę traci zbiega z oczu.
Okay, we lost him in the heavy wooded area.
Zgubiliśmy go w lesie. W końcu jednak zauważa go ponownie.
Okay, he's along the D O T fence from eastbound sixteenth and nineteenth on the off-ramp.
Jest przy ogrodzeniu, na wschód między szesnastą a dziewiętnastą.
There's a walking path, actually.
Where we're at right now in the cut, is this where he actually ran in so we can actually try and get a scent?
Zbiegł z drogi w tym miejscu. Może pies go wyczuje.
Negative. Go
Nie, zjedźcie na autostradę.
freeway. Right in front of you guys, there's the down that off-ramp.
Tuż przed wami jest zjazd. Po lewej stronie jest małe wzniesienie.
That goes up about twenty feet in.
Dzięki. Kiedy funkcjonariusze są prowadzeni przez psa, podejrzany wyczuwa niebezpieczeństwo i biegnie w kierunku stawu.
Okay, the subject's now running.
Obiekt biegnie do wody.
He's running down towards the bottom of the water. So now he's at the water.
Jest przy wodzie.
He possibly is gonna get, yep, he's getting into the water.
Chyba do niej wchodzi. Tak, próbuje płynąć.
So now he's running in the, trying to swim in the pond.
Mam ostrą amunicję. Wychodź. Uważaj na niego. Wejdź pod górę. Jestem nieuzbrojony. Trzymaj ręce w górze. Próbuję. Nie szczujcie mnie psem. Trwający ponad godzinę pościg wreszcie dobiega końca. Smoki, dziękuję.
Of course, incident for you guys.
Mamy dla was nagranie. Oprócz poprzednich nakazów Greenwald został aresztowany pod nowymi zarzutami, w tym jazdy po pijanemu, potrącenia i ucieczki, narażenia na niebezpieczeństwo i posiadania fentanylu. W ramach ugody przyznał się do jazdy po pijanemu, pozostałe zarzuty zostały wycofane. Został skazany na rok więzienia, zaliczając mu odsiedziany miesiąc. Reszta wyroku została zawieszona. Na koniec trafiamy do Vero Beach na Florydzie, gdzie policjanci ścigają podejrzaną poszukiwaną za ucieczkę i prowadzenie pojazdu bez prawa jazdy. Zastępca szeryfa dostał wcześniej ostrzeżenie z czytnika tablic rejestracyjnych, że właścicielka przejeżdżającego samochodu straciła prawo jazdy. Czytnik wskazał również, że pojazd nie jest już zarejestrowany. Zastępca szeryfa próbował zatrzymać auto do kontroli drogowej. Jednak podejrzana zaczęła wtedy uciekać.
Vehicles fleeing.
Pojazd ucieka na północ czterdziestą ósmą aleją.
Ave.
Jedzie nieostrożnie.
Just ran a stop sign.
Właśnie minąłem znak stopu.
forty-seventh Avenue.
Wracamy w kierunku czterdziestej pierwszej. Czarna kobieta w pasiastej koszuli zbliża się do czterdziestej trzeciej. Do pościgu dołącza wielu zastępców. Jeden z nich zatrzymuje się, by zablokować drogę. Lecz podejrzana go wymija. Gdy droga jest już wolna od pieszych i innych samochodów, zastępca szeryfa próbuje manewru P I T.
Pojazd podejrzanej wpada do rowu, lecz, co nieprawdopodobne, jedzie na dwóch kołach i odzyskuje stabilność.
Standby vehicles. Vehicles still
Pojazd nadal się porusza.
approaching the back entrance of the sheriff's office.
Zbliżamy się do biura szeryfa.
Vehicle is now stopped at the back entrance, fortieth Street and forty-third Avenue.
Pojazd jest już zatrzymany. Po jeździe przez trudny teren samochód zatrzymuje się w wyjątkowo niefortunnym dla pościgu miejscu. Przy biurze szeryfa. Wystaw ręce za okno. Natychmiast. Idźcie od drugiej strony. Na ziemię. Ścigana zostaje aresztowana. Weź ją do samochodu. Mogę wziąć okulary? Już wstaję. Nie musicie być tacy twardzi. Ładnie cię podnieśliśmy, a ty próbowałaś zabijać ludzi. Nikogo nie próbowałam zabić. Mogę dostać okulary? Mają je. Ostatecznie Nefertiti Dutes została oskarżona o przekroczenie prędkości, ucieczkę i jazdę bez prawa jazdy. Przyznała się i została skazana na rok więzienia. Za ignorowanie znaków stop wymierzono jej ponad dziewięćset pięćdziesiąt dolarów grzywny. Wersja polska, Ajuno Polska. Tekst Jordan Babula. Czytał Piotr Balasz.